Defiladę prowadzi dowódca dzisiejszej uroczystości, major Marcin Chodakowski.
Baczność! Spocznij!
Za kompanią honorową wystawioną przez siedemnastą Wielkopolską Brygadę Zmechanizowaną defilują żołnierze, żołnierze składający dziś przysięgę wojskową.
Baczność! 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 Spocznij!
Nastąpi złożenie meldunku o zakończeniu uroczystości.
Panie generale, dowódca uroczystości major Chodakowski melduje zakończenie uroczystości złożenia przysięgi przez żołnierzy dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Ku chwale ojczyzny.
Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję rodzinom oraz gościom za przybycie na przysięgę wojskową oraz udział w ceremonii. Po zdaniu broni i rozliczeniu się z pododdziałem, bohaterowie dzisiejszej uroczystości dołączą do Państwa. Zapraszam wszystkich gości na grochówkę wojskową oraz do zapoznania się ze sprzętem siedemnastej Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej. Zachęcam także do obserwowania strony siedemnastej Brygady Zmechanizowanej na Facebooku. Znajdą tam Państwo list wojewody wielkopolskiego kierowany do żołnierzy składających dziś przysięgę wojskową.